Pierwszego lutego w restauracji motelu Złota Kaczka w Mirowszczyźnie koło Rudnik odbyło się walne zebranie Kolotu, czyli Kluczborsko-Oleskiej Lokalnej Organizacji Turystycznej. Zarząd podsumował działalność stowarzyszenia w dwa tysiące jedenastym roku. Po wysłuchaniu wszystkich sprawozdań delegaci jednomyślnie udzielili mu absolutorium. Podczas zebrania podjęto między innymi uchwałę w sprawie ustalenia nowych składek członkowskich. Restauracja Motel Złota Kaczka, który gościł w tym roku uczestników walnego zebrania, został przyjęty w poczet członków Kolot. Szczegóły o Kluczborsko-Oleskiej Lokalnej Organizacji Turystycznej znajdą Państwo na stronie internetowej kolot kropka republika kropka p l.
Właśnie dzisiaj na walnym zebraniu podsumujemy ten dwa tysiące jedenasty rok i myślę, że to był rok bardzo dobry. Sezon udany, obłożenie dziewięćdziesięciodziewięcioprocentowe, nie obawiam się tego u-, u-, powiedzieć, ponieważ takie mam informacje od gospodarstw agroturystycznych, które są zadowolone z tego sezonu. Mam nadzieję, że to podsumowanie przyniesie jeszcze lepsze efekty na dwa tysiące dwunasty rok.
A jakie plany na dwa tysiące dwunasty?
Plany właściwie takie same, chociaż kryzys i dosięga również organizacje turystyczne, ale mam nadzieję, że składki będą stuprocentowe, ściągalność również. W związku z tym mam nadzieję, że właśnie wydawanie materiałów promocyjnych i udział w targach to jest nasze priorytetowe zadanie.